Indiach z kurkumy sproszkowanej robimy taką pastę. 2 łyżki stołowe sproszkowanej kurkumy, zalane 100 ml letniej wody i gotowane przez 8 minut. Z dodatkiem albo oleju kokosowego, jak ktoś lubi oliwy, jak ktoś lubi masła. Ta pasta jest akurat z masłem, bo miałam je na podorędziu. Z dodatkiem tłuszczu, bo kurkuma i kurkumina są rozpuszczalne w tłuszczach, a nie w wodzie. Substancja czynna przechodzi do fazy tłuszczowej, nie do fazy wodnej. Bierzemy mniej więcej tak pół, no tak pół łyżeczki, pół łyżeczki tego i mieszamy z mleczkiem.
Łyżeczki?
To można sobie też ulepszyć smakowo, dodając na przykład odrobinę miodu.
Miodu.
Tak? Ja bym nawet dała troszeczkę cynamonu, żeby to było dla ciebie smaczniejsze, Wituś.
Tak, tak.
Ten cynamon nie jest obowiązkowy, on był tak z sympatii.
Grazie.
I co, to jest dobre, niedobre?
Bardzo dobre, bardzo dobre.
Dobre, to pij do dna.